Rozpoczęły się to w 1946 roku. Pamiętam moje pierwsze takie spotkanie z ojcami franciszkanami w Mama razem ze mną poszła do klasztoru, by ojcom zanieść takie no drobiazgi, jakieś tam talerze, filiżanki i tak dalej, prawda? bo wiadomo, że ojcowie tam dopiero się zainstalowali. Więc ja z mamą poszedłem do klasztoru. Nie pamiętam już imienia tego ojca, który mi otworzył ten bramę. Myśmy weszli na furtę, wyszedł ten ojciec, ale który to był już nie pamiętam. No i mama złożyła tam te talerze, ten sztuciec i tak dalej, prawda? No i od tego czasu to się rozpoczęło, że ja zainteresowałem się ojcami franciszkanami w Ejkerowie. Zgłosiłem się jako ministrant. I byłem tam ministrantem w klasztorze. Długie lata. Bardzo mi się to życie tam podobało. Ale nie tylko jako ministrant. Ja również zainteresowany byłem w ogóle tym życiem klasztornym. A więc brat Kleofas zaprosił mnie do środka, do kuchni, do refektarza. I już tak się rozpoczęło to życie niemalże klasztorne. Ja po szkole. Wrzuciłem teczkę do konta i poszedłem do klasztoru, i tam przebywam właściwie całymi dniami. I z tym bratem krofasem chodziliśmy na zakupy, ojcowie również bardzo mili dla mnie byli. Tych ministrantów zgromadziło się tam bardzo, bardzo dużo, tak w sumie chyba dwudziestu nas było. A przede wszystkim tam był bardzo miły, sympatyczny ojciec Kazimierz, który następnie wstąpił do Kamedułów, tak sobie to przypominam. No i to, się, to życie moje takie ministranckie było bardzo radosne, bardzo miłe. Ta grupka moich kolegów, chodziliśmy na spacery, graliśmy w piłkę nożną, chodziliśmy również i na, na zajęcia do tego klasztoru, gdzie ojciec Kazimierz nami się zaopiekował. W 1951 roku był w ten czas ojciec Salwator. Ja skończyłem szkołę podstawową i zapytałem się, a dokąd idziesz? Do jakiej szkoły? Ja mówię, ja idę do szkoły zawodowej, na, do samochodówki. A on powiedział, może chciałbyś wstąpić do klasztoru? Ja o tym nawet nie myślałem. Ale to był taki pierwszy, taki, prawda, taki sygnał taki chyba Bożego powołania, że ja tym życiem się zainteresowałem. Ja powiedziałem, dobrze, spróbuję. Napisałem egzamin wstępny do seminarium, zostałem przyjęty, otrzymałem zawiadomienie, że mogę wstąpić do niższego seminarium franciszkańskiego w Jarocinie i tam się zgłosiłem. To seminarium trwało niestety dla mnie przynajmniej tylko jeden rok. W 1952 roku władze komunistyczne zamknęły to seminarium, ale władze nasze, klasztory zakonne, zaproponowały wszystkim tych chłopcom, a nas tam było 130, zaproponowały nam, że możemy wstąpić do nowicjatów. Ja jako 15-letni zgłosiłem się, napisałem życiorys, napisałem prośbę o przyjęcie i i zostałem przyjęty do nowicjatu, który był otwarty dla nas w osiecznej koło Leszna. Nazywam się ojciec Gabriel Kiliński. W zakonie jestem już 70 lat. Prezbiteratu, czyli życia kapłańskiego, mam 60 lat. Moją pierwszą placówką są stare panewniki, do których przybyłem w 1963 roku. No na pewno, na pewno to życie zakonne, które ja po tym jako, jako kapłan, jako zakonnik, no na pewno nie było to łatwe dla mnie. No miałem zaledwie oczy poświęcenia, już miałem 27 lat, abym już taki troszeczkę uformowany, prawda, fizycznie, no i życiowo. Ale okazało się, że to życie zakonne wcale nie było takie proste i łatwe. Na pewno po drodze, byłem już w klasztorach, potem prawda, zostałem przeniesione do Poznania i tak do tych innych klasztorów tej prowincji, gdzie doznałem wiele radości, to prawda, bo zająłem się pracą taką duszpasterską wśród dzieci i wśród młodzieży. To mi się to bardzo podobało. Ja z tej racji zostałem tutaj przez władze nasze zakony przeznaczone do starych panemnik, żeby tu rozpocząć naukę religii dla dzieci. Tych dzieciaków tutaj było no, w sumie prawie że 150. I to dzieciaki maleńkie, przedszkolne, es, es prawie indes, no, es, szkoła podstawowa i pod nawet i do liceum, do gimnazjum. To było to moje takie pierwsze doświadczenie z tą pracą duszpasterską. Właśnie tu w starych Panewnikach, to mi się to bardzo podobało. Stary Panewniki, właściwie kościółek był bardzo maleńki. Nie był taki uformowany jak teraz, jest obecnie, prawda? To bardzo małe takie pomieszczenie było. Jak tu rozpocząłem naukę lekcji religii, to w tych pomieszczeniach właściwie... Chlewne, to była były pomieszczenia dla zwierząt, prawda? To jeszcze krepisko było ceglane, prawda? Tak samo ogrzewanie było tak zwane torciniak, a więc warunki naprawdę były bardzo trudne, bardzo ciężkie. Ale ja to wszystko znosiłem, ja wszystko potrafiłem to znieść. Z jakiej racji? Dlatego ja naprawdę byłem zadowolony, że tu zostałem przeznaczony do tej pracy duszpasterskiej, właśnie w Starych Panwikach, co potem było także moim doświadczeniem w innych klasztorach, gdzie przebywałem. A w tych klasztorach, w których ja przebywałem, no było to już sporo, prawie ponad 10 klasztorów które odwiedziłem w czasie tych moich, prawda, długich lat życia kapłańskiego. No ostatnio przebywam w Gdańsku, gdzie już nie ma parafii, gdzie jest tylko klasztor zakonny, gdzie jesteśmy odizolowani od parafii, ale bardzo mi się tam podoba. Po prostu wróciłem do mojej miejscowości na Pomorze, a ja pochodzę z Wejherowa. No więc ja, gdy chodzi o tę akomodację dla tego tu, do tego tu środowiska śląskiego, bardzo łatwo się przyzwyczaiłem. Byłem tu bardzo lubiany także przez moich kolegów. Z kolei z Pomorza, jak tutaj po tym klercy przebywali tak samo czuli się bardzo dobrze, tak jakby w jednej rodzinie myśmy nie odczuwaliśmy tę różnicę Ślązak a pomorzan, a Kaszu, prawda? To tak myśmy tak naprawdę potrafili jakoś... Z oczy tak, porozumieć się, chociaż każdy miał swój język, ja tak samo, prawda, Kaszubon, na początku, gdy wstąpiłem tutaj do, do seminarium, to ja mówiłem po kaszubsku, prawda, ale teraz już zapomniałem już o tym, jak to ten język wygląda, zapomniałem dosłownie, bo tyle lat już jestem poza Kaszubami, ale bardzo chętnie myśmy naprawdę potrafiliśmy się porozumieć i tworzyliśmy taką jedną, taką jedną rodzinę, no ale to... Nas to zjednoczyło, ten jeden zakon, prawda? Kraszto, prawda? To było także i to dobre dla mnie i dla tych wszystkich innych pozostałych. Nie ma absolutnie znaczenia, że ten był z Pomorza, czy tam nawet ich ze wschodu, prawda, mieliśmy takich yy, współbraci, którzy pochodzili z Baraża, na przykład ze wschodu, prawda? mówili jeszcze tym językiem, tym wschodnim takim, ale nam się dobrze żyło, naprawdę czuliśmy się wspaniale w tej rodzinie. Do Franciszkańskiej. No cóż, potem te koleje moje życia zakonnego były w różnych klasztorach, prawda? Nie tylko na Śląsku, ale byłem także i wielkopolskim, byłem także i potem najdalej na tych terenach wschodnich, no, tam również w Olsztynie, prawda? Z Olsztyna zostałem przeniesiony, prawda, do, do Wejherowa. A w różnych klasztorach przebywałem. Ja przeprowadzałem się przeprowadzałem prawie, że 17 razy w ciągu tego mojego życia zakonnego. 17 razy. Najdłużej przebywałem, 12 lat w Pakości, gdzie byłem tam 12 lat. A poza tym w innych klasztorach to po 3 lata, po 2 lata i zostałem przeniesiony. Ale nie z tej racji, że zasłu zasłużyłem sobie na to, żeby mnie przenieść, ale po prostu takie było. No, takie było no, zarządzenie mojej władzy, które ja się chętnie podporządkowałem. No.